Przede wszystkim cieszy postawa naszej drużyny, że wygraliśmy to spotkanie, bo, bo to był dla nas nadrzędny cel. Powiedzieliśmy sobie, nieważne czy pięć cztery, czy cztery trzy, bo zawsze mecze z udziałem Lechii są obfitujące w gole i to się potwierdziło. Wiedzieliśmy, że swoje sytuacje będziemy mieli, odważną też mieliśmy taktykę w końcu. Kosidis już z nami troszeczkę potrenował, z regułą czuli się coraz lepiej i postawiliśmy właśnie na takie ustawienie w pierwszej linii. Bardzo dobrze się zaczęło, bo dwa zero wygrywamy, ale potem ta bramka kontaktowa troszeczkę nam e, popsuła nastroje, jeśli chodzi o, o analizę w przerwie i ustalenia pewnych rzeczy, ale byliśmy na prowadzeniu, nie zmienialiśmy nic, e, tylko zmieniliśmy troszeczkę ustawienie i podejście w niektórych fazach gry. No i przy stanie dwa jeden mieliśmy dwie wyśmienite sytuacje i jak to jest powiedziane, to się zemściło, bo dostaliśmy na dwa dwa i chwała chłopakom za to, że poszli za, za ciosem i, i grali ambitnie. Zmiany też nam dały dużo, to wiedzieliśmy, że też skład zmieniliśmy w porównaniu z ostatnim naszym nieudanym występem i gratulacje dla, dla wszystkich zawodników, dla sztabu, bo, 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 bo wyszarpaliśmy, to może za duże słowo, no ale zasłużyliśmy na to zwycięstwo i, i, i to pokazuje tablica wyników i, i tyle. No, też dziękuję kibicom, że kibice dopingowali i, i fajnie to się wszystko gdzieś tam współgrało, czy i wyglądało i pokora, praca. Przed nami kolejne mecze, na razie tylko wygraliśmy to pierwsze spotkanie, ale na pewno zasłużyliśmy na, na brawa zawodnicy, bo zdecydowanie więcej przebiegliśmy, intensywność też była e, bardzo, bardzo znacząca, bo, bo ten mecz, powiedzieliśmy, musimy zagrać nie na sto, a na sto dziesięć procent i, i momentami te sto dziesięć procent było widoczne. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa, bo dzisiaj naprawdę wielkie słowa uznania. Chcę zapytać, co, co pana najbardziej cieszy tak naprawdę po, po tym spotkaniu, bo tych powodów do optymizmu pewnie jest sporo. Ja zaproponuję reakcję na to, co się powtórzyło względem meczu w Katowicach. Znowu od dwa do zera do dwa do dwóch, ale tym razem no, idzie się za ciosem, tak jak pan mówi, to, to było zupełnie coś innego.
Cieszy na pewno postawa e, drużyny, że było dwa dwa i gdzieś tam nie siedli i głów nie zwiesiliśmy i to było widoczne, że dążyliśmy dalej, żeby strzelić na, na trzy. Trochę sprytem właśnie wykazał się Reguła, który, który się pojawił w polu karnym i został faulowany i ten rzut karny wykorzystaliśmy i, i wróciliśmy gdzieś, tak można powiedzieć, na, na powierzchnię. No cieszy ilość zdobytych bramek, bo przecież w poprzednim sezonie drużyna Zagłębia, no ja miałem dziesięć kolejek przyjemność prowadzić, no to najsłabszy był atak, no to można było pomarzyć o takim meczu, no wiemy, to derbowy był mecz, chyba trzy najwyżej, gdzieś tam e, jeśli chodzi o zdobycze bramkowe, a tutaj, tutaj no na pewno to cieszy i, i w obronie no też mogliśmy lepiej się zachować, ale tu zwycięzców się nie, nie ceni, teraz czas gdzieś tam na, na analizę, też, też, też radość, bo, bo trochę tych dni mamy do następnego meczu, ale musimy to dobrze spożytkować, bo no zobaczymy, co się stanie w tej kolejce, bo na obecną chwilę jedziemy do lidera i, i tam następny, kolejny trudny bój przed nami.
Niech pan tego nie bierze do siebie, natomiast nasuwa mi się takie pytanie, na ile dzisiaj ten popis ofensywny Zagłębia, ta skuteczność była podyktowana jednak tym łatwość dochodzenia do sytuacji, jak gra rywal w defensywie, bo to, że Lechia pozwala na stwarzanie dużej liczby sytuacji, no to się powtarza od dawna, nie tylko w tym sezonie, praktycznie co kolejkę. Na ile pan to będzie brał pod uwagę przy analizie?
Znaczy ja to wziąłem przed meczem pod uwagę, dlatego dwóch, dwóch napastników wystawiliśmy. Mieliśmy plan, żeby cały czas ich nękać, prawda, i w polu karnym wypełniać pole karne, strzelać z dystansu, być w polu karnym na, na drugie gdzieś piłki. Mieliśmy tych strzałów, bo to chyba ponad dwadzieścia strzałów, pewnie dwadzieścia cztery. dziewięć było celnych i, i takie były założenia przed meczem. I tak jak mówię, gratulacje dla chłopaków, że to się sprawdziło, że, że ten plan wypalił, chociaż no był taki moment przy tym dwa dwa, że, że różnie by mogło się potoczyć, ale no wzięliśmy sprawy w swoje ręce i, i, i całe szczęście.
Nawiążę do transferów, bo oczywiście to są pytania, które się powtarzają po kolejnych meczach. Pan przed tym spotkaniem mówił dla, dla telewizji klubowej Zagłębia, że potrzebowałby piłkarza, życzyłby sobie piłkarza grającego w środku pola, ale pięterko wyżej, trochę, trochę innego od tych, jakich teraz Zagłębie ma w swojej kadrze. Zastanawiam się, jaki to byłby profil zawodnika. Nie wiem, czy, czy nasuwa się panu na przykład Filip Starzyński z tych początków w Zagłębiu dziesięć lat temu, czy, czy to jest mniej więcej taka charakterystyka piłkarza, z jednej strony doświadczonego, odpowiedzialnego, grającego właśnie trochę bardziej do przodu?
Dokładnie. Jeszcze jakby miał lewą nogę wiodącą, to by było super, ale Filip jest prawonożny, ale o takiego właśnie zawodnika chodzi, który, który dużo widzi, który, który kreuje sytuację, który właśnie rozgrywa, zmienia ciężar gry i, i, i tego nam czasami Brakuje w naszej grze i ta gra czasami jest szarpana, gdzieś nerwowa. Dzisiaj się dobrze ułożyło, bo te zdobycze bramkowe były i, i było widać czasami, że chłopaki wpadli w trans, już pewnie się czuli gdzieś, nawet mogli bardziej asekuracyjnie dalej grać, a tu widzieliśmy obiegi, prawda, i z prawej strony, i z lewej strony, i, i gdzieś te zamykanie akcji i, i całe szczęście, że mieliśmy wysoką skuteczność, bo dziewięć strzałów i sześć bramek, no to, to się jest z czego cieszyć. Z drugiej strony Lechia jeszcze lepiej wyglądała, bo dwa strzały celne i dwa zamieniła na bramki, na bramki, no ale tak jak mówiliśmy, tu mówiliśmy przed, że padnie dużo bramek, no i padło.
To zapytam jeszcze na koniec ode mnie o Cypriana Popielca. On zadebiutował dzisiaj w samej końcówce. To jest piłkarz, którego domagali się od dłuższego czasu już kibice Zagłębia. Czy to jest zawodnik wpisujący się w ten profil tego umownego Filipa Starzyńskiego? Czy, czy to jest piłkarz, którego pan jednak trochę inaczej też identyfikuje po tych pierwszych treningach, może nie, nie, nie pierwszych, jak pan go widzi?
Tu się z tym bym zgodził, bardzo blisko jesteśmy te, tego profilu właśnie. Jest i lewa noga, prawda, no ale to jest jeszcze dalej bardzo młody chłopak, który miał bardzo długą przerwę spowodowaną kontuzją i ten proces musi spokojnie postępować. Mam nadzieję, że jutro zagra kolejne zawody w drugiej drużynie, może kolejne to za duże słowo, drugi, drugi mecz i tamte minuty i tam w seniorskiej piłce gdzieś, chociaż no, widzieliśmy go wcześniej przed kontuzją też w drugoligowych rezerwach, prawda, ale po kontuzji potrzebna jest cierpliwość, spokojne prowadzenie i, i na pewno ten chłopak w treningach bierze udział w stu procentach zazwyczaj i, i pokazuje się z dobrej strony. I to jest właśnie taki, taki kaliber piłkarza, o którego nam chodzi, no ale jak już by był gotowy, to pewnie bym go wystawił, prawda? A tak to, tak to dzisiaj miał debiut, bo już widzieliśmy wynik praktycznie był ustalony i był dodatkowy czas gdzieś gry i zawsze ma to odhaczone, że, że, że jest i zobaczymy, jak zareaguje, bo jutro, tak jak wspomniałem, niektórych chłopców zobaczymy w drugiej, w drugiej drużynie.
Dzień dobry, trenerze, Michał Szczygieł, Zagłębia kropka com. Ja zapytam o Adama Radwańskiego i Marcela Regułę. Obu mam problem z oceną i mam nadzieję, że mi trener pomoże w tym. Obu, wydaje mi się, zagrali dobry mecz, ale jeden i drugi ma swoje na sumieniu, bo Marcel wywalczył, wspominał trener, wywalczył karnego, natomiast no dwie, dwie setki przestrzelił. Adam Radwański znowu zdobywa bramkę, ale z drugiej strony ta jedna niefortunne wybicie piłki, po której straciliśmy bramkę. I teraz do czego panu bliżej? Czy, czy będzie pan bardziej ich ganił za, za, te, za te niewykorzystane sytuacje, ewentualnie błędy, czy bardziej budował na tym, co, co jednak mimo wszystko zrobili?
Na pewno budował, bo piłka nożna to jest gra błędów i jak te błędy popełniamy, na tych błędach też niektórzy muszą się uczyć, tak jak ci młodzi zawodnicy, wspomniany, no nie młodzi, bo młody, Reguła, bo prawda, Radwan już trochę ma na karku i tutaj to trzeba wspierać takie, takie, takich zawodników.
E, ogólnie no, błędy, błędy się zdarzają. Najgorsze to jest głupie błędy i takie wielbłądy, jak to się czasami mówi, a, a niekiedy jak są zastrzeżenia do ambicji, prawda, czy, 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 czy determinacji, no to to jest najgorsze, co może być, bo tutaj zawsze musisz serce dać, zawsze musisz grać na sto procent i wtedy te błędy muszą się gdzieś przytrafiać, oby nie przed swoją bramką, prawda? No i tyle. No, na pewno będziemy to analizować i oni e, będą wiedzieć, jak w następnej sytuacji nie powtórzyć takich, takich rzeczy, które były złe, a nad dobrymi będziemy gdzieś dalej, dalej pracować, bo jakbyśmy tak znowu, tak jak kiedyś tu jakiś mecz analizowałem, że na dobrą sprawę mogliśmy mieć jeszcze cztery wyśmienite sytuacje, to w tym meczu było podobnie. No, brakowało tego właśnie, tej, tej mądrości jednego podania, które powinno się w tym momencie zrobić, a my tego w ogóle nie widzieliśmy. I no, tak jak mówię, no się uczymy, bo to jest mieszanka gdzieś tam i doświadczenia i, i też ci młodzi chłopcy gdzieś tam, może nie za bardzo młodzi, bo kilku takich mamy, ale też cały czas się uczymy i całe szczęście, że dzisiaj mamy trzy punkty i, i tak to wygląda. No, Reguła e, wywalczył sobie miejsce w składzie, jest ważną postacią i tak jak mówiliśmy to o rzucie karnym i też miał sytuację swoje i widzieliśmy, jak zareagował, przeżywał bardzo, potem wrócił od razu, jak nie wiem, on dzisiaj zagrał siedemdziesiąt pięć minut, pewnie tak, nie, coś takiego. Prawie czterysta metrów sprintem zrobił. To, to jest ma naprawdę bardzo dobry wyczyn i, i nie dość, że ma swoje umiejętności i charakter, to jeszcze, to jeszcze tu motorycznie bardzo dobrze wygląda i no, trzeba z takimi chłopcami pracować i trzeba się cieszyć, że u nas są, a są jeszcze pozostali, którzy gdzieś czekają cały czas na, na swoje minuty, bo wiemy, że ten początek był jaki był. Miejmy nadzieję, że teraz wejdziemy na lepszą ścieżkę i te punkty będziemy częściej zdobywać.
To jeszcze jedno pytanie, tym razem i o Marcela Regułę, i o Jakuba Sypka, bo zamieszał trener trochę w kotle. Wydawało się przed sezonem, że, że takimi murowanymi kandydatami do gry będzie i Mateusz Wdowiak, i, i Kajtek Szmyt. Dzisiaj obaj na ławce. To wynikało z jakichś tam rzeczy treningowych, czy to wynikało z taktyki, czy generalnie to miał być impuls dla drużyny, że po to jesteście i po to jesteście gotowi, trzymamy was w rytmie, żeby jak potrzebujemy, żebyście weszli i dali sto procent?
Trzy mecze, w trzech meczach nie wygrywasz, nie kreujesz dużo sytuacji, jeśli mówimy o tych pozycjach, no to jest naturalne. Jest rywalizacja po to, że jak tobie nie wychodzi i masz trudniejszy moment, no to ktoś inny będzie chciał tą szansę wykorzystać i jak jest zdrowa rywalizacja i taka uczciwa, ja jako trener muszę być sprawiedliwy i też pewne rzeczy i roszady w składzie robię i pod przeciwnika, ale przede wszystkim też pod nasze możliwości i dlatego się zdecydowałem na to, że inaczej to całkowicie zesta- zestawimy, jeśli chodzi o, o boki, bo w tych trzech meczach gdzieś, gdzieś więcej wymagałem, a tego nie widziałem i taka jest kolej, kolej rzeczy. Dobrze, że chłopaki wchodząc z ławki zareagowali tak, że było widać tą energię gdzieś i, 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 i dołożyli, dali sygnał, że na nich zawsze można liczyć i z tego się cieszę, że tutaj liczby przede wszystkim. Oni grają po to, żeby mieć liczby, czy asysty, czy bramki, czy być faulowanymi, bo, bo z tego ich się rozlicza. Oni o tym wiedzą, czy wchodzić w pojedynki, prawda, i wygrywać te pojedynki, bo, bo to też jest przewaga. To jest dla nich, podstawowe są dla nich zadania i kto będzie najlepiej je wykonywał na dużej intensywności, ten będzie grał. I, i tyle. I całe szczęście, że w tym meczu to wyszło, bo, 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 bo nie było gdzieś tam łatwo, bo, bo też gra w pierwszej linii trochę nam się nie układała, potem Radwan musiał schodzić niżej do obrony i to tak od pola karnego do pola karnego biegać, to też dużo gdzieś sił musiał zostawić, dlatego też były te zmiany, prawda, bo, bo, bo tej energii gdzieś z przodu dużo chłopaki e, tych sprintów mieli na koncie i dobrze, że był ktoś na ławce i, i tak to się skończyło.
To już na sam koniec zapytam o, nie, o Bartka Kłudkę, bo on dzisiaj zostawił na boisko, nie wiem, czy on nie przebiegł jako jeden albo najwięcej, albo jeden z najwięcej biegających. Jak trener oceni jego postawę, bo bardzo wielu kibiców generalnie zastanawiało się, albo w zasadzie obstawiało to, że, że ten Josip Czorluka to jednak będzie nasz wyjściowy prawy obrońca. Natomiast na dzisiaj wygląda na to, że Bartek to generalnie sobie na, na mecz w Płocku chyba miejsce zaklepał, bo o ile to kolano będzie całe, bo tam wiem, że, że spadł mu rywal na kolano i, i, i była obawa, że czy nic się nie stało. Jak wygląda jego sytuacja i, i, i jakby trener podsumował jego występ dzisiaj?
Bardzo dobrze. Wiemy, wiemy też tam, że ten mecz nie należał do łatwych, bo, bo też ci skrzydłowi, chociaż tutaj Sezonienko w pierwszej części tam może był szeroko ustawiony, ale nie, nie wchodził tak w pojedynki, w drugiej już było to gorzej. Ta bramka na dwa dwa poszła przez strefę Bartka. Trochę był za szeroko ustawiony i ta piłka troszeczkę gdzieś powinna być bardziej wyrzucona, podanie na zewnątrz, a tutaj było bardziej prostopadłe i to nas gdzieś zgubiło. I to jest chłopak, który też był gdzieś troszeczkę dalej, bo nie on zaczął na Widzewie, prawda, potem Czorluka doznał kontuzji i tak jak mu wspomniałem, to jest rywalizacja, dobrze, że są zawodnicy po dwóch na pozycję i muszą dobrze reagować i, i Bartek to dobrze zrobił, bo widzieliśmy, że nie dość, że bramka, to jeszcze był aktywny, biegał, bo, bo, bo to też jest następny atut jego. Wiadomo, że tu jeszcze musimy popracować z nim nad jakimiś pojedynkami w powietrzu, czy takimi fizycznymi, bo tu jeszcze są rezerwy, ale, ale jak najbardziej pozytywnie go oceniam.
Dzień dobry, Mateusz Konsewicz, Radio Gol. Gratuluję panu trenerowi zwycięstwa i chciałem zapytać o ustawienie po wejściu na boisku Luki Lucicia. Bardziej defensywne w teorii, piątka z tyłu, ale jeszcze udało się dwie bramki zdobyć, była okazja na trzecią. I chciałem się zapytać, czy to w następnych meczach też będzie alternatywa dla ustawienia z czwórką z tyłu. Dziękuję.
Dziękujemy za gratulacje. Dla nas zawsze jest alternatywą takie ustawienie, bo, bo w obronie niskiej często schodziliśmy do piątki, broniliśmy pięć cztery jeden i tutaj zaczęliśmy inaczej. Potem w trakcie meczu, tak jak wspomniany Radwański schodził jako piąty obrońca w trakcie akcji tej bramkowej, co dostaliśmy na dwa jeden. Popełniliśmy makabryczny błąd, bo, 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 bo zaczęliśmy zmieniać pewne rzeczy, jak drużyna gości miała piłkę i to nas zgubiło i potem nam zabrakło jednego zawodnika, żeby wyskoczyć i przyblokować ten strzał. No ale to po to jest analiza i całe szczęście, że mamy trzy punkty, bo, bo, bo wtedy takie gapiostwo by nas jeszcze bardziej gdzieś bolało. I, i na pewno no, trzeba być elastycznym. Ja tak przynajmniej tak podchodzę, nie można tylko w jednym ustawieniu grać, bo czasami przeciwnik pewne rzeczy może przewidzieć, czasami twój zespół trochę inaczej wygląda, czy, czy, czy potrzeba chwili wymaga pewnych zmian i dobrze, że ci zawodnicy grali i w piątce, bo wcześniej mój poprzednik preferował taki, taki system gry, ja to zmieniłem, jeśli chodzi o ofensywę. Dziś, dziś gdzieś tam w ofensywie podobnie to mogło wyglądać i, i tyle. No zobaczymy na, na Wisłę Płock. Wiemy, jakie są ich atuty, bo wcześniej gdzieś tam już ich analizowałem i, i czekamy na ich ten występ w tej kolejce i zobaczymy, co tam się u nich będzie działo i tam, tam na pewno łatwo nie będzie, ale no, całe szczęście, że my w dobrych nastrojach będziemy się przygotowywać do, do tego spotkania, to też nam ułatwi e, gdzieś tam tą, tą pozytywniejszą pracę, prawda?
Tymoteusz Mech, Polski Sport kropka com. Ja chciałem zapytać o to, y, o kształt linii defensywnej, po-, y, ofensywnej, ponieważ, y, ostatnio Zagłębie strzeliło sześć goli dwudziestego pierwszego kwietnia dwa tysiące siódmego i od tamtego czasu tak naprawdę, y, patrząc na ostatnie lata, Zagłębie nie stwarza sobie zbyt wielu sytuacji, no i, i albo stwarza i nie wykorzystuje ich, przez co wygrywa minimalną liczbą goli albo ma problem z wygrywaniem. Czy możemy się spodziewać taki, e, takiego samego kształtu linii ofensywnej na następne spotkania?
Oj, za trudne pytanie. Jeszcze mamy trochę treningów, też przeciwnik troszeczkę inaczej gra, albo całkowicie inaczej jak Lechia Gdańsk. Ja po poprzednim sezonie powiedziałem, że chciał, chciałbym mieć w kadrze trzech nowych napastników.
Nie, nie mam na razie tylu i mamy na razie jednego, Kosidisa, który do nas doszedł i dlatego ja łatkę mi się przypięło, że jestem trenerem defensywnym, ale ja jestem takim trenerem, że zawsze potencjał, który mam w szatni, yy, podkreśla mi, co my możemy zrobić, jak możemy grać. Jakbym miał taką ilość napastników, to praktycznie w każdym meczu byśmy grali, może i dwoma, i ofensywnie, zależy jakie predyspozycje by ci zawodnicy mieli. A tak to musieliśmy przygotować Kosidisa, prawda, żeby dopiero w tym meczu wystąpić, bo wcześniej był taki mecz jeden, w którym bym się też zdecydował na grę dwoma, ale nikogo nie było gdzieś tam w zanadrzu i gdzieś można byłoby na tym w ogólnym rozrachunku dużo stracić, bo rozpocząć można, ale dziś mogliśmy sobie na to pozwolić, bo Kosidis widzieliśmy, że grał prawie do końca, Reguła wcześniej opuścił boisko. Mieliśmy jeszcze na ławce takich zawodników, którzy by mogli wejść do ataku, jak Arek Woźniak, ale no zdecydowaliśmy się tu na debiut, prawda, naszego młodego zawodnika i tak to się skończyło.
Wiktor Cyranigol. Ja mam pytanie o współpracę Kosidisa i Reguły. Jak pan by ją ocenił dzisiaj? Czy był może jakiś element, który widział pan na treningu, którego jeszcze dzisiaj nie zobaczyliśmy między tymi dwoma piłkarzami?
Mało czasu mieliśmy, bo, bo wcześniej na ten wariant się nie decydowaliśmy, bo nie mieliśmy na tyle ich przygotowanych, przede wszystkim Kosidisa. Teraz e, te dni od razu, pierwszy trening po, po, po naszym meczu z Koroną, od razu już mieliśmy takie fragmenty gry, gdzie oni we dwóch ze sobą współpracowali i kilka razy tak w tygodniu to wyglądało. I dziś początek był bardzo dobry, potem już to nie funkcjonowało dobrze i traciliśmy piłki i, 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 i mówię o pierwszej połowie, w drugiej połowie troszeczkę zebraliśmy się i, i ta pierwsza akcja przecież, co karny był odwołany, przecież Reguła zagrywał do Kosidisa, to, to już się rozumieli, już wiedział, że jest tam blisko, prawda, grając na jednego, gdzieś by trzeba było innych rozwiązań szukać i, i w drugiej połowie to już dobrze wyglądało, no ale zdecydowaliśmy się na zmiany, bo, bo też w obronie musieliśmy, musieliśmy pracować, a Reguła już, już, że tak powiem, gdzieś tych sił mu trochę brakowało. Kosidisa zostawiliśmy, chociaż też już nie biegał wybitnie, no ale e, drużyna gości podwyższyła skład, bo Bobczek wszedł, wszedł ten młody napastnik Głogowski, dobrze mówię. I tutaj gdzieś Kosidis bronił u nas przy stałych fragmentach gry, no ale potem, potem już zszedł na, na ławkę, jak już praktycznie było po, po, po meczu.
<clears throat> Dobry wieczór, panie trenerze.
Kurczę, kiedyś było po wygranych króciutko, a teraz widzę, że
Ja mam takie luźne pytanie, bo wspomniał pan trener, że z chęcią sprowadziłby napastnika nowego do Zagłębia Lubin. I chciałem zapytać, czy oglądając dzisiejszy mecz, czy wyjąłby pan któregoś z napastników Lechii Gdańsk do swojego zespołu, jeśli chodzi o ich profil?
Wyjął, jak najbardziej.
Którego konkretnie? Znaczy zakładam, że Bobcka z perspektywy ostatnich kolejek. Ja pytam o dzisiejszy konkretny mecz. Czy dzisiaj widział pan na boisku zawodnika, który przydałby się w pana zespole?
Ciężko mi też odpowiedzieć na to pytanie, bo ja bardziej skupiałem się na swojej drużynie, prawda? I tutaj trzeba było wszystko ogarniać i w każdej gdzieś formacji, i w różnych fazach gry i, i tylko jak Lechia nas atakowała, mogłem coś tam zobaczyć, jak oni się poruszają, bo już jeśli chodzi o e, gdzieś tam ich na defensywne posunięcia, to już tak wnikliwie nie analizowałem. Ze wcześniejszych analiz, no to, to każdego z tych napastników uważam za bardzo dobrego. No przecież Kurminowski u nas by został, to pewnie by był pierwszym napastnikiem. No nie wiadomo, bo jest rywalizacja, ale na to by się zanosiło, jakby wszystko było gdzieś poukładane, a wiemy, że przed nim jeszcze jest Bobczek i Wiunik i, i to na pewno jest widoczne, że to są bardzo dobrzy zawodnicy. Zresztą Lechia w każdym z tych spotkań strzelała swoje bramki, prawda? I już końcówka poprzedniego sezonu też Bobczek pokazywał, że jest bardzo dobrym napastnikiem. Zresztą z tego co wiem, jakieś propozycje też, też ma, może odejdzie z Lechii. No to na pewno tacy napastnicy są w cenie i myślę, że nie tylko my byśmy patrzyli przychylnie w jego kierunku, ale też pewnie i trzy czwarte, a może więcej ekstraklasy.
Dziękuję, panie trenerze.
Jeszcze. O!
To już będzie ostatnie.
Dobry, wie dobry wieczór, pa...
Przed przerwą oczywiście.
Dobry wieczór, panie trenerze. Filip Macoda, Sport kropka p l. Gratuluję zwycięstwa. Damian Dąbrowski, taki cichy bohater tego meczu, bo trzy asysty zaliczył, teraz się zorientowaliśmy. Jak pan oceni jego grę, jego postawę i czy też właśnie spodziewał się pan aż tak ofensywnej wersji Damiana, bo przy, no, oglądając go tyle lat w Ekstraklasie, jednak jesteśmy przyzwyczajeni, że on tych konkretów stricte w ofensywie aż tylu nie daje. Natomiast dzisiaj też duży wkład w tą ofensywną grę Zagłębia miał.
Kapitalny występ, tak bym to podkreślił. Nie, mówimy tu o asystach, prawda, bo one są widoczne, ale w defensywie na szerokości całego boiska harował i, i widzieliśmy go nieraz na murawie, gdzie, gdzie z poświęceniem właśnie w tych akcjach przerywających ataki Lechii brał udział w asekuracjach. No naprawdę cieszę się, że, że Damian właśnie tak pokierował grą, swoim gdzieś zaangażowaniem, swoim doświadczeniem, że, że mogliśmy właśnie lepiej funkcjonować, prawda? I, i w obronie, ale też i w ataku, bo wiemy, na jakiej pozycji Damian gra i, i tutaj to doświadczenie, ta mądrość i przede wszystkim skuteczność była widoczna.
Zanim zaczniemy konferencję,
I just want, I just want to say I won't be taking any questions because I have to protect myself.
nie będę dzisiaj odpowiadał na Państwa pytania, bo muszę chronić siebie dzisiaj.
As you can probably tell, I'm extremely angry.
Jak pewnie widzicie, jestem bardzo zły
And I just want to start off by, first of all, apologizing to one thousand of our fans who've traveled six hours.
i chciałbym zacząć od przeprosin naszy, dla naszych fanów, którzy w takim, w tysiąc osób przyszli, przyjechali.
Some, some of them have probably had to take time off work
Niektórzy z nich na pewno musieli mieć wolne, wziąć wolne z pracy,
to come and support us from the first minute till the last minute.
żeby przyjechać do nas i żeby rozpocząć, żeby nas wspierać od pierwszej do ostatniej minuty.
And if we had showed the same desire that they showed in the terraces,
I jeżeli byśmy pokazali tyle pasji i tyle ducha, co oni pokazali w trakcie całego meczu,
maybe then we wouldn't be sitting here on the back of a six two defeat.
i wtedy byśmy pewnie tutaj siedzieli z nieco innym rezultatem niż sześć straconych goli.
I would also like to add that I said to the players
To samo zaadresowałem do zawodników,
that the players, the staff, should, should put together and pay for their trip down here and back today,
do sztabu. Dlatego i, i sztab, i cały, ca, wszyscy zawodnicy złożą się na tą, na tą podróż.
because that is not good enough and that's not the standard, because this football club is about the people of Gdańsk.
Bo to nie jest nasz standard i ten klub jest przede wszystkim dla ludzi z Gdańska, dla fanów z Gdańska.
And once again, I apologize.
I jeszcze raz przepraszam za dzisiejszy mecz.
Okay, now, I would also like to mention that the opposition tonight ran seven kilometers more than we did.
Chciałbym jeszcze podkreślić to, że nasz przeciwnik dzisiaj przebiegł siedem kilometrów więcej niż my.
And there has to be a reason for that.
I jest też powód ku temu.
And I spoke before the game
Rozmawiałem przed meczem,
how angry I was, the fact that it's our third game in thirteen days.
jak bardzo byłem zły na sam fakt, że w ciągu trzynastu meczów musimy, trzynastu dni musimy trzy mecze zagrać.
For a team to be asked to play on a Monday night and then again on a Friday,
Gdzie potem gra, gdzie graliśmy między poniedziałkiem a piątkiem.
and especially in an away game where you have to travel on a bus for six hours,
I oczywiście ten piątkowy mecz dzisiaj był na wyjeździe, gdzie musieliśmy bardzo przez siedem godzin jechać autobusem.
is not right.
I to nie jest w porządku.
Now, people can say you're making an excuse, but that's the facts.
E, e, ludzie mogą mówić, że to jest jakaś wymówka, ale to nie jest wymówka, to jest fakt.
And I like to deal in facts.
I bardzo lubię, mm, bardzo lubię mówić o faktach.
Our last two games we've had against opposition who have had two full weeks to prepare for the game.
Ostatnie dwa mecze graliśmy z przeciwnikami, którzy mieli czternaście dni, żeby się przygotować do naszych meczów.
That's a fact.
To też jest fakt.
And we found out yesterday that we play Katowice after the international break.
I wczoraj dostaliśmy informację, że zaraz po przerwie reprezentacyjnej
Not on a Saturday, not on a Sunday, not on a Monday, but on a Friday.
znowu nie gramy w, w, w sobotę, w niedzielę czy w poniedziałek, tylko gramy w piątek pierwszy mecz.
So we have a number of players who will return on maybe Tuesday, probably play Tuesday night, return on the Wednesday.
Czyli, czyli mówiąc, jakby odnosząc się do tego, mamy paru zawodników, którzy przyjadą z przerwy reprezentacyjnej, gdzie będą do dyspozycji do nas w środę, a może nawet w czwartek, czyli dzień przed meczem.
So I'm just reminding the people out there that do plan all this,
E, dlatego chcę wspomnieć o tym planowaniu terminarza,
just to have a think about what I've said tonight.
żeby chociaż przez moment pomyśleli o tym, co dzisiaj powiedziałem.
I'm not using that as an excuse.
Nie chcę używać tego jako wymówki.
That's a fact.
To jest fakt.
Now, like I said at the start, I'm taking no questions.
Tak jak powiedziałem na początku,
We have a huge game ahead of us.
mamy, nie będę już odpowiadał na Państwa pytania, tak jak powiedziałem na początku, mamy bardzo ważny mecz przed nami.
And if that performance tonight doesn't serve as a, a boost to try and improve,
I jeżeli dzisiejszy mecz i to, jak zagraliśmy, nie jest, jakby nie jesteśmy na tyle źli i zmotywowani,
then I don't know what will.
to nie wiem, co nas jeszcze zmotywuje niż to, co dzisiaj pokazaliśmy.
I think I've said enough now. Um, you've got enough.
Powiedziałem już wystarczająco.
Uh, and like I say, I need to protect myself
I tak jak powiedziałem, muszę chronić siebie przed dalszymi wypowiedziami,
'cause I've learned from my mistakes in the past.
bo nauczyłem się tego z moich błędów z przeszłości.
Congratulations to Zagłębie for the victory tonight and the coach.
Gratulujemy Zagłębiu i trenerowi.
And, uh, we have to move forward from this because I won't settle for second best.
I musimy ruszyć do przodu, bo ja nie będę tego akceptował.
And neither should our fans.
I oczywiście nasi, nasi kibice również.
Thank you.
Dziękujemy.